Dzień dobry wszystkim, witam. Dziękuję bardzo za bardzo liczne przybycie na spotkanie piątkowe. Bardzo się cieszę, że przybyliście. Mam nadzieję, że udało się Wam wynieść z tego dla Waszego życia, zdrowia jak najwięcej. No i również dziękuję gościowi, który zaszczycił nas swoją obecnością na piątkowym spotkaniu. Mam nadzieję, że uda się jeszcze raz naszego gościa do Krakowa sprowadzić powtórnie. Chcę Wam przeczytać, tym razem nie z książki pana doktora, tylko ze strony internetowej przede mną jest otwarta jedna ze stron producenta zdrowej żywności, dobrze słyszycie, zdrowej żywności, zdrowych wędlin bez dodatków. Co tu jest napisane? Nie będę reklamował tego producenta, sami zrozumiecie dlaczego. Więc tak, kiełbasa swojska, wędzona z gospodarstwa wiejskiego. I linijka tutaj omijam i fragment z linijki. Wytłuszczonym drukiem dodajemy do niej wyłącznie naturalne składniki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no jakieś 10 linijek. Niżej składniki tego wspaniałego wyrobu naturalnego, z naturalnych. Mięso wieprzowe, woda, ekstrakt z przypraw naturalnych, czosnek, pieprz czarny, mąka ziemniaczana, peklosól. Produkt w osłonce jadalnej. Dziękuję bardzo panu producentowi i tym podobnym producentom. A teraz przejdźmy do meritum sprawy. Mam przed sobą taką... Momencik, o. Mam przed sobą taką puszkę. Tutaj nie będę reklamował. To jest karma dla psów. Była karma dla psów. To dostałem od rodziny. Miałem nakarmić tutaj takie psy, które tutaj od czasu do czasu przychodzą. Błąkają się i nakarmiłem. Ale po otwarciu tej puszki stwierdziłem, jak to pachnie. Czy nie otruję tych biednych psów. Więc powąchałem, pachnie to dosyć ładnie. Wziąłem tą łyżkę, którą wyciągam to dla tych zwierzaków. Spróbowałem. Mało, że przeżyłem, to zjadłem tego ze 3 albo ze 4 czubate łyżki. Na drugi dzień czułem się bardzo dobrze, nic mi się po tym nie działo, ale co mnie zaintrygowało? Ano to, że postanowiłem przeczytać, czym oni karmią nasze zwierzęta. I tuż, słuchajcie, ja myślę, że nie będę Wam czytał, czym to jest karmione, ale gdy sobie to zobaczycie, zwykłą karmę dla psów, to jest akurat premium, puszka premium, taka za 11 zł, ale podobno w hurtowni można to kupić za 6 zł. Tu jest 800 gramów. 800 gram najlepszego jedzenia, jakie sobie prawie można wyobrazić. Oprócz tłuszczu, tego tłuszczu jest tylko tutaj za mało. Praktycznie można by było zrobić z tego rewelacyjny bilans. I wyobraźcie sobie, że w tej puszce nie ma ani jednego konserwanta, nie ma ani jednego uszlachetniacza z klasyfikacji tak zwanych E.
Termin ważności jest 2026 rok. Nie wiem, ile wcześniej ta puszka miała, ale na pewno ma 2 albo 3 lata. Czyli co? Dla naszych pupilków da się dać wątrobę, żołądki, da się dać do środka, da się wszystkie podroby dać, dać się mięso. Za 6 zł z puszką, czy za 8 niech będzie nawet, za 800 gramów. A tam mieliśmy kiełbasę, za którą trzeba zapłacić 40 prawie złotych za kilogram. Plus oczywiście wysyłka. Niechby ta kiełbasa, o której Wam przed chwilką czytałem, ta naturalna, kosztowała 60 czy 70 zł. Ale niech to będzie mięso i nic więcej. Mięso w jelicie, bo tak powinno to być. Parę ziółek i tyle wszystkiego. Ale nie, tam musi być wszystko dołożone. Natomiast z jakiegoś powodu dla naszych psów to być dołożone nie musi. Jaki wniosek? Nie wiem, czy dacie rady niektórzy z Was w ogóle wyciągnąć z tego wniosek. Teraz przechodząc dalej do mojej opowieści o tej tajemniczej puszce dla psów. Postanowiłem zmodyfikować to po swojemu i zrobić taką samą puszkę dla psów, tylko dla mnie, jako dla 50 ponadletniego psa, starego wyjadacza, zrobić taką puszkę. I zrobiłem tą puszkę. Wrzuciłem tutaj 4 tajemnicze składniki. Dokładnie wszystkiego po tyle samo. Zakupiłem w zwykłym sklepie, czyli przewody takie żołądkowe, świńskie, takie wiecie, z chrząstkami, z tym wszystkim badziewiem, które tam jest takie długie, to jest, wygląda to ani nieapetycznie nic. Postanowiłem zrobić to generalnie dla moich psów. Więc wrzuciłem kilogram przełyków, wrzuciłem kilogram wątroby, do tego jeszcze tam mieli dwa takie składniki w tej, to co akurat było w sklepie. I te dwa składniki, między innymi to była stara jakaś łopatka, już taka końcówka dnia była, więc kupiłem jeszcze kilo tej łopatki, niezmielonej, bo to potem wszystko zmieliłem. I był jeszcze jeden składnik. Beatko, co tam jeszcze było tam? Wątroba, a, i jeszcze były płuca, bo ktoś tam nie kupił na koniec dnia. I kilogram płuc. Wszystkiego po kilogramie. Te cztery składniki. Dodałem do tego dosłownie szczyptę soli, ale to tylko dlatego dodałem szczyptę soli i szczyptę jakiejś tam cubrzycy czy czegoś tam, jakiegoś takiego zielska, żebym w razie czego, gdyby to było całkiem niezłe, żebym mógł sam spróbować. I za 45 zł zrobiłem 4 kg 100 takiego żarcia dla psów. Bez niczego, bez konserwantów, tak jak Wam mówię. Wszystko to jest wymieszane. I teraz tak, jak to było robione? Wrzuciłem to wszystko na maszynkę grubo mielącą, z grubym sitem, takie surowe. Wszystko razem wymieszałem do gara, do słoików i 92 stopnie i tendylizowało się to. 3 godziny. Po 3 godzinach, żeby sprawdzić, słyszycie ten dźwięk. Zrobił się coś pomiędzy pasztetem, a pomiędzy karmą dla psów, a salcesonem.
Smak był taki, że zjadłem słoik tego żarcia dla psów, który sam przyrządziłem. W trybie natychmiastowym. Tego się nie dało przejść. Mój smak do tego się przystosował. Więc to moje żarcie dla psów zostało i pierwszy słoik zjedzony. Ale czuć było te chrząstki z tej, wiecie, z tej rury tutaj, z tej chrząstki, te wszystkie kostne, nie kostne, tylko chrzęstne elementy. I postanowiłem znowu 3 godziny w następnym dniu to 92 stopnie tendylizować. Ale że nie wyłączyłem mojego cyrkulatora, więc to się kręciło całą noc w 92 stopniach. Więc zrobiło się takie dosyć ciemne. Sobie myślę, pachnie ładnie, ale może nie zepsułem tego. Spróbowałem. I słuchajcie, to co wyszło, to jest towar, który ja będę teraz sobie przygotowywał. I jem to już któryś dzień z kolei. To jest coś niesamowitego. Tak prosty skład, tak prosty w zrobieniu. Wszystkie te chrząstki, które były wyczuwalne, ich nie ma. Wszystko się rozpuściło, wszystko się rozpłynęło. Da się? Da się. Za parę groszy można przeżyć jak lord. Nasze psy mają lepiej niż my. Dbają o nasze psy. Przemysł, ten wielkozmielający, dba o nich o wiele lepiej niż o nas. I teraz jest pytanie, dlaczego te zakłady produkcyjne, małe, większe, ja Wam przeczytałem z małego zakładu, dlaczego dodają te dziwne dodatki do tych swoich wędlin? Dlaczego nie mogą zrobić mięsa z mięsem i z przyprawami? Gdzie jest klucz? Czy ktoś im każe? Czy ktoś im zabrania? Czy jest jakiś przepis, że nie można sprzedać ludziom samego mięsa, tylko trzeba go uszlachetniać, w cudzysłowie? Spróbuję się dowiedzieć. A jak się dowiem, to Wam tutaj nagram. Nagranie będzie bardzo krótko, także myślę dzień, dwa i ściągam to, bo to, żeby nie zalegało. Trzymajcie się i pozdrawiam Was wszystkich.